Historia rozpoczęła się podczas zwyczajnego poranka, gdy znajdowałem się na tarasie, trzymając kawę i mając na sobie kapcie, kiedy zobaczyłem funkcjonariusza wspólnoty wyciągającego broń elektryczną i używającego jej przeciwko mojej małżonce. Tak, mojej prawdziwej żonie. Czego oni nie wiedzieli, to że wcześniej należała do sił specjalnych, a jej była jednostka już zajęła strategiczne pozycje z laserami celowniczymi skierowanymi na tors funkcjonariusza. Elena przewidziała sytuację i po prostu pozwoliła, żeby się wydarzyła, ponieważ nie czuła się zagrożona przez strażników bezpieczeństwa wspólnoty z kompleksami władzy, którzy uważają się za ekspertów w taktyce. Bardzo się przestraszyłem. W jednej chwili debatowaliśmy, czy mamy wystarczająco węgla na weekendowego grilla, a w następnej leżała na podłodze wejścia, podczas gdy jakiś facet w fałszywej kamizelce szeryfa krzyczał przez radio, jakby najeżdżał strefę bojową. Przenieśliśmy się do osiedla Los Pinos około sześciu miesięcy temu. Ulotka gwarantowała spokój, ochronę i wartości rodzinne. To, co naprawdę oznaczało, to dzielnica kontrolowana przez wojowniczą wspólnotę właścicieli z fantazjami o władzy. Wszystkie domy wyglądały identycznie, trawniki były przystrzyżone z wojskową precyzją i niech Bóg cię broni, jeśli wystawiłeś śmietniki nawet sześćdziesiąt sekund za wcześnie. Wcześniej Elena znajdowała podręcznik zasad wspólnoty zabawnym, był obszerniejszy niż jej poprzedni przewodnik wdrożeniowy, ale kontynuowała ze względu na spokojne życie, dobre instytucje edukacyjne i brak muzyki elektronicznej w późnych godzinach nocnych. Nasz pierwszy konflikt powstał z jej matowym, czarnym pojazdem wojskowym. Ustawiła go lekko nad znacznikiem ścieżki wjazdowej, ledwo dotykając trawnika. Następnego ranka otrzymaliśmy powiadomienie o naruszeniu, które wydawało się pochodzić z Norad. Ja się śmiałem, ona nie. Zbadała je i cicho schowała, w teczce oznaczonej jako Absurdy Los Pinos. Przewodnicząca wspólnoty, Carmela, tak, to naprawdę jest mężczyzna, kierowała wszystkim jak dyktator w pastelowych tonach. Schowek w ręku, swetry na rotacji i permanentne zmarszczenie brwi skierowane na Elenę. Oświadczył, że Elena emanuje wrogą energią i męską intymidacją. Elena po prostu się uśmiechnęła, skomentowała ciekawa historia i wróciła do modyfikowania zawieszenia swojego jeepa. To kosztowało nas cotygodniowe inspekcje i liczne cytowania za zakłócenia pojazdem bojowym. Prawdziwe szaleństwo rozpoczęło się, gdy wspólnota ustanowiła cywilną dywizję egzekwowania Los Pinos. To było pięciu ludzi, którzy wyglądali jak odrzuceni strażnicy bezpieczeństwa z centrum handlowego, ubrani w spodnie moro i czarne koszulki polo z fałszywymi odznakami mówiącymi wykonawca kodeksów i lider bezpieczeństwa.
Nosili ogromne latarki, schowki i gaz pieprzowy. Raz widziałem jednego ćwiczącego z kijem w ślepej uliczce, jakby przygotowywał się do przesłuchania SWAT. Elena obserwowała ich ze spokojnym zainteresowaniem kogoś, kto kiedyś negocjował z przywódcą kartelu, używając tylko tłumacza i stopera. Zaczęła robić dłuższe spacery, dyskretnie wypytywała, instalowała przewody na strychu. Kiedy zapytałem, co robi, odpowiedziała po prostu: obserwuję. Jeszcze nie są gotowi. Nie nalegałem. Kiedy Elena obserwuje, pozwalasz jej obserwować. Tymczasem ci fałszywi policjanci stawali się coraz śmielsi. Instalowali kamery na znakach stop, karali nieletnich za rysowanie kredą na chodniku, cytowali starszą panią za buntownicze gnomy ogrodowe. Jeden gnom miał wystawiony środkowy palec. Potraktowali to jak przestępstwo z nienawiści. Potem złapałem jednego podglądającego przez nasze okno. Elena nie krzyczała. Zapytała, czy chce przetestować swój gaz pieprzowy przeciwko komuś, kto był gazowany łzawiącym gazem trzy razy przed śniadaniem. Szybko odszedł. To zorganizowaliśmy grilla. Tego lipca hamburgery, piwa, terapia sąsiedzka. Elena zaparkowała jeepa tuż obok znaku wspólnoty. Jak w zegarku faceci od egzekwowania prawa pojawili się z kamizelkami taktycznymi i książkami cytatów w ręku. Jeden miał kamerę na ciele, narrując, jakby szturmował kompleks. Elena stała cicho przy jeepie. Wydali ostrzeżenie. Odpowiedziała: zapraszam do próby. Wtedy jeden wyciągnął pistolet elektryczny i strzelił. Elena się przewróciła. Zostałem nieruchomy. Czerwone punkty laserowe oświetliły ich ciała. Jej zespół miał ich na muszce z krzaków, dachów, alei. Funkcjonariusz z pistoletem elektrycznym przestał się uśmiechać. Elena otworzyła jedno oko i skomentowała: zawsze zastanawiałam się, jak to jest być ogłuszoną przez amatora. Dokumentowała wszystko. Wspólnota nie ustępowała. Wprowadzili nowe zasady przeciwko wojskowym pojazdom i agresywnym pokazom, wyraźnie skierowane na jej jeepa. Przemianowali swoją grupę na Siły Stabilizacyjne Sąsiedztwa. Elena się roześmiała i dodała zawiadomienie do swojej teczki, teraz z zakładkami naruszenia, fałszywe cytowania, naruszenia prywatności i moja ulubiona, niezgodna częstotliwość dzwonków wietrznych. Nie skonfrontowała się z nimi. Biegała dłużej, eksplorowała, otrzymywała nagrania i historie od sąsiadów. Okazało się, że wszyscy byli zastraszani. Nieprawidłowe napięcie plandek, odblaskowe obroże dla psów, cokolwiek. Przesłali Elenie nagrania, a jej pokój wojenny się rozrastał.
Jej zespół pomagał cicho, bez broni, tylko oczy i świadomość. Kamery zostały zainstalowane legalnie, tylko w miejscach publicznych. Bandyci ze wspólnoty eskalowali, losowe wizyty, mierzenie trawników taśmą, drony nad podwórkami. Elena dalej nagrywała, budując swoją sprawę. Carmela paradowała jak royalty, ale sąsiedztwo wrzało. Potem przyszła kreda na chodniku. Dzieci narysowały tęcze i jednorożce. Carmela nałożyła grzywny sto dolarów na ich rodziny. Następne spotkanie wspólnoty było pełne. Wściekli rodzice krzyczeli, odmawiali uciszenia. Elena siedziała spokojnie z tyłu ze swoją teczką. Następnego ranka a otrzymaliśmy kolejne cytowanie za jeepa. Obecność estetyki wojennej. Elena się uśmiechnęła i powiedziała: czas. Tego popołudnia, na kolejnym grillu, Elena zaparkowała jeepa bezpośrednio pod znakiem wspólnoty, flaga na przedniej szybie. Ten sam funkcjonariusz się pojawił. Jeden odczytał na głos ostrzeżenie. Elena odpowiedziała: która część? Wolność czy konie mechaniczne? Facet w okularach słonecznych, przywódca, wyciągnął swój pistolet elektryczny ponownie. Stanęła przed jeepem i powiedziała: będziesz musiał przejść po moim trupie. Strzelił. Elena znów upadła, ale tym razem było to zaplanowane. Pojawiły się czerwone punkty laserowe. Jej dawny zespół wyłonił się spokojnie, profesjonalnie. Elena się przetoczyła i powiedziała: musisz ponownie skalibrować swoje celowanie. Wstała, zdjęła przewody, a oni wręczyli jej teczkę. Ogłosiła sąsiedztwu: wszystko jest udokumentowane, kamery na ciele, drony, świadkowie, wszystko jest złożone. Mężczyzna w garniturze wystąpił do przodu. Agent Martinez, Departament Sprawiedliwości, Biuro Egzekwowania Prawa Cywilnego. Monitorujemy Los Pinos od lutego. To, co dziś się stało, potwierdza wystarczająco, żeby kontynuować. Policjant z pistoletem elektrycznym został aresztowany. Inny próbował protestować. Przypomniano mu, że podszywanie się pod siły porządkowe to poważne przestępstwo. Potem przyszła Carmela, flankowana przez członków zarządu. Agent Martinez powiedział: upoważniłeś grupę zadaniową, jesteś odpowiedzialny za ich działania. Prychnęła, twierdziła, że to prywatne. Martinez odpowiedział: wasz statut wygasł szesnaście miesięcy temu. Zebraliście sto tysięcy dolarów nielegalnych grzywien. To nie jest prywatne, to federalne. Zbladła. Elena wręczyła więcej dokumentów, e-maile, notatki, dowody oszustwa i przekroczenia uprawnień. Jest pan pod dochodzeniem za oszustwo, nękanie i możliwe naruszenia RICO, powiedział Martinez. Carmela została odprowadzona. Żaden sweter w pastelowym kolorze nie mógł złagodzić tego ciosu.
O zmroku wszystko było spokojne. Sąsiedzi rozmawiali cicho. Jaime, facet z naprzeciwka, się wzruszył i podziękował Elenie. Myślał, że będzie musiał sprzedać swojego Mustanga, żeby zapłacić grzywny wspólnoty. Teraz stowarzyszenie zostało zakończone. Tydzień później Stowarzyszenie Właścicieli Los Pinos zostało rozwiązane, grzywny anulowane, grupa zadaniowa zdemontowana. Elena usunęła swoje akta i wznowiła jogging, jakby nic się nie stało. Na następnym nadzwyczajnym spotkaniu ktoś nominował ją na przewodniczącą wspólnoty. Przyjęła z wzruszeniem ramion. Jej pierwszy akt – rozdrobnienie księgi zasad. Jej drugi – zakaz cytatów, grzywien i patroli w kamizelkach. Wspólnota będzie funkcjonować z szacunkiem, przejrzystością i zaufaniem, powiedziała. Wychodząc, spojrzała na tłum i powiedziała: ach, i jeśli ktoś zobaczy schowek oznaczony jako cywilna dywizja egzekwowania, wrzućcie go do najbliższego ogniska. Śmiech, który nastąpił, był szczery. Elena nie była tylko moją żoną, była spokojną burzą, cierpliwym demontażem tyranii. Kiedy przyszedł czas, żeby ją porazić prądem, nie oddała ciosu. Zdemontowała cały system. Morał historii. Nadużywana władza zaprasza na własną destrukcję. Prawdziwa siła się nie pokazuje. Obserwuje, czeka i działa z precyzją. Szacunek, nie strach, jest podstawą prawdziwego przywództwa. Jeśli podoba Ci się ta historia, nie zapomnij subskrybować kanału i podzielić się nią z rodziną i przyjaciółmi. Dziękuję.